Even if you're not a Michael Jackson fan, these videos are definitely worth a look.
Nawet jeżeli nie przepada się za Jacksonem, te teledyski są warte obejrzenia, chociażby ze względu na efekty specjalne.
One for its special effects and the other for its history. Moonwalker is a collection of music videos that showcases Michael's vivid imagination with the use of dynamic special effects.
Moonwalker dowodzi również, że Michael Jackson potrafi nie brać siebie nazbyt poważnie.
It's also apparent that he doesn't take himself too seriously.
Dzięki zdobyczom elektroniki tańczy w parze z królikiem.
Michael even dances with a rabbit in a fast-paced mix of claymation and electronics. The final segment, called Smooth Criminal, makes the most of his fascination with gangster movies and science fiction.
Ostatnia scena tej wideokasety przekonuje nas o fascynacji Jacksona filmami gangsterskimi i science fiction.
It ends in a spectacular series of special effects in which Michael turns into a robot.
Zawiera również bardzo widowiskową sekwencję, w której Michael dzięki efektom specjalnym zamienia się w robota.
The Legend Continues is a rockumentary of Michael Jackson's amazing career, concentrating heavily on his early days with the Jackson Five.
Druga kaseta, Legenda Trwa, to dokumentalny zapis wspaniałej kariery Jacksona. Zawiera wszystko od jego początków w The Jackson Five.
Rare film footage shows Michael as a child performing with his brothers.
Rzadko oglądamy sceny pokazujące Michaela z braćmi w czasie tak popularnych programów telewizyjnych jak Ed Sullivan Show, Diana Ross Special.
They appeared on such popular TV shows as The Ed Sullivan Show, The Diana Ross Special, and The Cher Show. This was their Motown audition.
Ta scena zachowała się w archiwach wytwórni Motown ze względu na to, że jej szef bardzo polubił pierwsze kamery wideo.
It was preserved because the president of Motown was a fan of the early video cameras. The Jacksons' home movies and photos show a personal behind-the-scenes look at life backstage.
Fotografie i filmy z domowego archiwum Jacksonów pokazują ich za kulisami.
This rockumentary shows how Michael's talent has earned him many famous fans.
Ta kaseta pozwala nam krok po kroku prześledzić rozwój talentu Michaela.
He's a brilliant dancer and a wonderful singer.
Wspaniały tancerz, cudowna sprawa.
I think when you get to know Michael, you understand the nature of his charisma.
Myślę, że dopiero kiedy pozna się Michaela, można zrozumieć istotę jego charyzmy.
The turning point of Michael's solo career was the Motown 25th anniversary special.
Punktem zwrotnym w solowej karierze Michaela był wielki show na 25-lecie wytwórni Motown, kiedy zaśpiewał Billie Jean.
By performing Billie Jean on national television, he reached millions who didn't know him from MTV or music videos.
Zdobył miliony wielbicieli, którzy nie znali go jeszcze z MTV czy wideo.
In his career, Michael has broken music sales records with such hits as Beat It and Thriller, and his dancing has always seemed to defy the laws of physics.
Michael bił wszelkie rekordy popularności, a jego taniec zdawał się obalać prawa fizyki. Jeżeli nawet nie będzie okazji zobaczyć go na następnym tournée, kasety Moonwalker i Legenda Trwa dają wierny obraz wielkiego talentu Michaela Jacksona.
Michael has continued to develop his ideas by being the creative force behind both of these videos. Since he claims he will no longer tour, either Moonwalker or The Legend Continues will give you a good look at the ever-expanding talents of Michael Jackson.